Każda zbrodnia pełna jest ukrytych motywów, tajemnic i niedopowiedzianych faktów. Każda z opowiedzianych tu spraw ma swoje mroczne strony i niewyjaśnione zagadki. Dziś zabieram Was w podróż przez jedną z nich. Historię, która wciąż budzi emocje i pytania. Dzisiaj zabieram Was do Stanów Zjednoczonych, a mianowicie do małej miejscowości Birdsview w stanie Waszyngton. Birdsview leży w sercu hrabstwa Skagit, otoczone rozległymi lasami i wzgórzami, które zmieniają swoje barwy wraz z porami roku. W tle rozciągają się majestatyczne pasma gór North Cascades, często spowite mgłą lub pokryte śniegiem w chłodniejszych miesiącach. To jedno z tych miejsc, gdzie codzienność toczy się własnym rytmem, a historia splata się z teraźniejszością w subtelny, niemal niezauważalny sposób. Życie tu toczy się w rytmie natury, a lokalna społeczność pielęgnuje ducha dawnych czasów, którego wciąż można poczuć w codziennym życiu tej niewielkiej miejscowości. Jest rok dwa tysiące siedemnasty i to właśnie tutaj mieszka dwudziestoczteroletnia Alicia Canales McGuire, urodzona dwudziestego dziewiątego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Kobieta na co dzień dzieli życie ze swoim mężem, Bradleyem. Alicia urodziła się jako córka Manuela i Michelle Canales, a swoje dzieciństwo spędziła na farmie w Mount Vernon, zaledwie czterdzieści minut jazdy autem od Birdsview. Wraz z rodzeństwem, Amandą, Manim, Adrianą i Allegrią, dorastała w bliskiej więzi z naturą i ciężką pracą, która była częścią jej codziennego życia. Alicia zaczęła pomagać na farmie już w wieku pięciu lat, ucząc się od najmłodszych lat, co znaczy ciężka praca i odpowiedzialność. Dom Canalesów był pełen miłości, a więzi, które łączyły tę rodzinę, od zawsze były i nadal są niezwykle silne. Mimo że dzieci są już dorosłe i każdy z nich podąża swoją drogą, zawsze znajdują czas, by wspólnie świętować, dzielić się radościami i być ze sobą w ważnych momentach życia. Alicia jest kimś, na kim rodzina może zawsze polegać. Pieszczotliwie nazywana Panki, zaraża wszystkich dookoła swoją pozytywną energią i ciepłem.
Kobieta zdobywała doświadczenie zawodowe w różnych branżach. Najpierw pracując w firmie zajmującej się produkcją drewna, a później w kasynie. Jednak to praca jako opiekunka medyczna w centrum rehabilitacyjno-opiekuńczym stała się jej prawdziwą pasją. Alicia zdecydowała się poświęcić swoje życie pomaganiu innym, dając z siebie wszystko, by poprawić jakość życia osób, które najbardziej tego potrzebują. Miłość jej życia, Bradley, towarzyszy jej w każdej chwili. Ich historia sięga dzieciństwa. Znają się od małego, a ich związek rozkwitał z roku na rok. Razem tworzą nie tylko zgrany zespół, ale także najlepszych przyjaciół, którzy potrafią dzielić się każdą chwilą bez względu na to, czy to w pracy, czy w codziennym życiu. W czerwcu dwa tysiące siedemnastego roku para wybrała się na wycieczkę na wyspę Fidalgo. Ta wyspa to miejsce, gdzie gęste lasy spotykają się z klifowym wybrzeżem, a szlaki turystyczne prowadzą do spektakularnych punktów widokowych. Kiedy dotarli na szczyt jednego z takich punktów, na szczyt góry Mount Eerie, Bradley uklęknął na jedno kolano i zapytał Alishę, czy zostanie jego żoną. Kobieta, śmiejąc się, oczywiście się zgodziła, tym samym symbolizując kolejny etap ich wspólnej drogi. Już miesiąc później, w lipcu, w otoczeniu najbliższej rodziny i przyjaciół wzięli skromny ślub na plaży North Beach w parku stanowym Deception Pass i z entuzjazmem zaczęli planować rodzinę. Wraz z Bradleyem kobieta tworzy dom, który jest pełen miłości, szacunku i oddania, czyli wartości, które wyniosła ze swojego rodzinnego domu i które nieustannie kształtują jej życie. Jest wrzesień dwa tysiące siedemnastego roku, zaledwie dwa miesiące po ślubie Aliszy. Pewnego dnia dzwoni do niej jej starsza siostra, Amanda, kobieta, z którą łączy ją niezwykle bliska więź. Amanda mieszka w Everett, około godzinę drogi od Birdsview i pracuje jako ordynatorka oddziału anestezjologicznego w szpitalu Providence. Dzwoni z prośbą. Musi wyjechać do Nowego Jorku na konferencję zawodową i potrzebuje kogoś, kto przez kilka dni zaopiekuje się jej dziećmi. Jako samotna matka trójki maluchów zawsze stara się wszystko zorganizować jak najlepiej, ale tym razem potrzebuje dodatkowego wsparcia. W jej domu co prawda mieszka opiekunka, która pomaga na co dzień, ale Amanda chce mieć pewność, że podczas jej nieobecności dzieci będą pod najlepszą opieką.
Bez chwili wahania Alisha zgadza się. Dzieci Amandy traktuje jak własne i zawsze jest gotowa, by pomóc siostrze, zwłaszcza że wie, przez co przeszła. Amanda rozstała się ze swoim mężem, Kevinem Lewisem, po latach toksycznej i pełnej przemocy relacji. Często trafiała do szpitala z jego powodu, aż w końcu podjęła trudną, ale konieczną decyzję o odejściu. Teraz, gdy buduje życie na nowo, Alisha chce ją wspierać na każdym kroku. Nie zastanawia się ani przez moment. Pakuje najpotrzebniejsze rzeczy i przygotowuje się do wyjazdu do Everett. Nie wie jednak, że ten wyjazd odmieni wszystko. Nadchodzi dziewiętnastego września dwa tysiące siedemnastego roku. O wczesnym poranku Alisha dociera do domu Amandy, gotowa zająć się jej dziećmi podczas jej nieobecności. Amanda może teraz wyjechać spokojna o swoje pociechy. Są pod opieką ukochanej cioci oraz opiekunki Abigail Ruggles. Abigail zajmuje pokój na piętrze, natomiast Alisha na czas pobytu ma spać na kanapie w salonie, na parterze. Dzień mija im spokojnie, a rutyna dnia codziennego sprawia, że wszystko przebiega bez zakłóceń. Pod wieczór o godzinie osiemnastej Alisha i Abigail pakują dzieci do samochodu i odwożą je na nadzorowaną wizytę u ich ojca Kevina. Spotkanie zaplanowane na osiemnastą piętnaście ma potrwać dwie godziny, do dwudziestej piętnaście. Po odebraniu dzieci od ojca Alisha i Abigail wracają do domu, ciesząc się wspólnie spędzonym czasem. Wieczór upływa im na rozmowach i śmiechu przy kolacji. Kiedy nadchodzi pora snu, kobiety kładą dzieci do łóżek. Dziewczynki, Eliana i Amaya, zasypiają w swoim pokoju na górze, ale mały Isaiah ma inny plan. Chce spać z ukochaną ciocią na kanapie w salonie. Alisha, która darzy go ogromną miłością, oczywiście się zgadza. Chłopiec szybko zasypia, wtulony w ciepły koc, podczas gdy Alisha jeszcze ogląda telewizję. Opiekunka kładzie się spać około północy, a w domu zapada spokój. Jest godzina pierwsza pięćdziesiąt nad ranem, noc z dziewiętnastego na dwudziestego września. Alisha leży na kanapie, jej siostrzeniec smacznie śpi obok, a migoczące światło telewizora delikatnie rozświetla pokój. W pewnym momencie ciszę przerywa niespodziewane pukanie do drzwi. Zaskoczona, Alisha podnosi się z kanapy. O tak późnej porze to nietypowe, więc podchodzi ostrożnie do drzwi i zagląda przez wizjer. Na zewnątrz, w świetle lampy, dostrzega młodą kobietę stojącą na progu.
Nieznajoma wygląda zwyczajnie, nie sprawia wrażenia zagrożenia. Alisha zastanawia się, czego może chcieć o tej godzinie. Może potrzebuje pomocy? Może się zgubiła? Ciekawość i troska biorą górę. Alisha przekręca zamek i otwiera drzwi. Jest późny ranek dwudziestego września dwa tysiące siedemnastego roku. W Nowym Jorku Amanda, siostra Aliszy, bierze udział w konferencji zawodowej. Sala jest wypełniona ludźmi, a rozmowy toczą się w skupieniu. Ale jej myśli nagle odrywają się od tematu spotkania. Jej telefon zaczyna dzwonić, a na wyświetlaczu pojawia się numer jej ojca. Amanda postanawia nie odbierać, jako iż jest zajęta. Jednak telefon dzwoni ponownie. I znowu, i jeszcze raz. Coś jest nie tak. Amanda czuje to intuicyjnie, a w jej głowie zaczyna narastać niepokój. W końcu wychodzi z sali, żeby oddzwonić. Słowa, które słyszy, sprawiają, że nogi uginają się pod nią. Jej tata drżącym głosem mówi coś, czego nie jest w stanie pojąć. Alisha nie żyje. Jej siostra została zastrzelona nad ranem, tuż w drzwiach domu Amandy. O pierwszej pięćdziesiąt pięć nad ranem policja otrzymała zgłoszenie o strzelaninie w jej domu. Dzwoniła Abigail, opiekunka. Usłyszała wystrzały z broni i kiedy wybiegła ze swojego pokoju z góry schodów przy drzwiach wejściowych, zobaczyła leżącą w kałuży krwi Aliszę. Kiedy dziesięć minut później pod dom podjechała policja i karetka, stwierdzili jej zgon. Synek Amandy, który wcześniej spał na kanapie w salonie, siedział przerażony i zdezorientowany, więc policja nad ranem zabrała wszystkie dzieci do dziadków. Świat Amandy nagle się zatrzymuje. Szok i przerażenie mieszają się w jednym momencie. To niemożliwe. Jeszcze wczoraj rozmawiały. Jeszcze wczoraj Alisha żyła. Amandzie od razu przychodzi do głowy jej mąż, Kevin. Z trudem łapiąc oddech, Amanda wie, że musi jak najszybciej wrócić. Bez zastanowienia rezerwuje pierwszy dostępny lot do Seattle, najbliższego lotniska jej domu. Jedno jest pewne, nic już nie będzie takie samo. W tym czasie w Everett policja od razu rozpoczyna śledztwo, próbując ustalić, kto mógł chcieć skrzywdzić Aliszę. Funkcjonariusze przesłuchują jej męża, ale szybko wykluczają go z kręgu podejrzanych. W noc morderstwa był w pracy i ma niepodważalne alibi. Rodzina Aliszy nie ma jednak wątpliwości. Ich podejrzenia kierują się w stronę Kevina Lewisa, byłego męża Amandy. W ich oczach to właśnie on byłby zdolny do czegoś takiego.
Kevin i Amanda pobrali się w dwa tysiące dziewiątym roku. Na początku ich związek wydawał się idealny. Byli szczęśliwi, zakochani i pełni planów na przyszłość. Jednak po ślubie wszystko się zmieniło. Kevin stopniowo zaczął pokazywać swoją prawdziwą twarz. Stał się agresywny wobec Amandy. Pierwszy atak miał miejsce jeszcze w tym samym roku. Kevin uderzył Amandę w bok głowy, co spowodowało u niej uszkodzenie ucha. Kobieta przez około dwa tygodnie miała problemy ze słuchem. Oczywiście mężczyzna błagał ją o przebaczenie i przysięgał, że więcej to się nie powtórzy. Amanda uwierzyła mu i postanowiła przebaczyć. Przez lata Kevin w miarę dotrzymywał obietnicy, choć często wybuchał gniewem. W końcu para doczekała się trójki dzieci. Ale kiedy nadszedł listopad dwa tysiące szesnastego roku, Kevin pobił Amandę tak mocno, że miała opuchnięte oko, dwa złamane zęby i problem ze wzrokiem przez kilka miesięcy. Małżeństwo, które miało być pełne miłości, zmieniło się w koszmar. Kiedy nadszedł luty dwa tysiące siedemnastego roku, Amanda postanowiła zakończyć małżeństwo. Wyprowadziła się z domu Kevina i przeprowadziła się do mieszkania dwupoziomowego w Everett. Jej nowy dom znajdował się około dziesięć minut jazdy od domu mężczyzny. W czerwcu Kevin zadzwonił do niej i próbował przekonać ją do powrotu. Amanda jednak odmówiła, co go rozzłościło i groził jej nawet śmiercią. Parę dni później, kiedy Amanda wysiadała z samochodu pod swoim domem, została uderzona w głowę co najmniej pięćdziesiąt razy. Trafiła do szpitala, nie widziała napastnika, ale była przekonana, że to Kevin. Po tym incydencie zgłosiła się na policję i wniosła do sądu o zakaz zbliżania się, który został dostarczony do Kevina dwudziestego dziewiątego czerwca. Od tego czasu także widzenia z dziećmi miały odbywać się pod nadzorem kuratora sądowego. Policja bierze ten trop pod uwagę. Na podstawie dowodów na miejscu zbrodni stwierdzają, że Alisha została postrzelona, gdy drzwi były częściowo otwarte, a strzelec oddał co najmniej siedem strzałów, które pochodziły z zewnątrz domu i trafiły do środka. Lekarz sądowy identyfikuje przyczynę zgonu jako wielokrotne rany postrzałowe głowy i tułowia. Alisha została trafiona pięcioma kulami, dwie w głowę i trzy w klatkę piersiową.
Dwaj detektywi z biura szeryfa zostają przydzieleni do skontaktowania się z byłym mężem Amandy, aby dowiedzieć się, czy ma jakieś informacje o strzelaninie. Gdy rankiem dwudziestego września detektywi zjawiają się w rezydencji Kevina Lewisa, mężczyzna wydaje się spokojny. Na pytanie, czy wie, gdzie znajduje się Amanda, odpowiada, że powinna być w domu. Jednak kiedy mówią mu, że Amanda jest w Nowym Jorku, mężczyzna wydaje się zaskoczony. W żadnym momencie też nie pyta o swoje dzieci. Detektywi pytają go, gdzie spędził noc, na co Kevin odpowiada, że był w domu, co potwierdza jego matka oraz siostra, które od paru dni przebywają u niego w gościach. W pobliżu domu Kevina detektywi lokalizują dwa sąsiednie domy z kamerami zewnętrznymi. Kiedy uzyskują nagrania z nich, okazuje się, że mężczyzna ich okłamał. Jedna z kamer pokazuje, że o pierwszej dziesięć nad ranem, dwudziestego września, jasny pojazd zbliżył się do domu Kevina, a dwie minuty później mężczyzna wyszedł na zewnątrz i wsiadł do samochodu, który odjechał. dwadzieścia pięć minut później ten sam pojazd wrócił. Kevin wysiadł z auta i wszedł do swojego domu, a pojazd odjechał. O pierwszej trzydzieści pięć na pewno był w domu, a do morderstwa doszło o pierwszej pięćdziesiąt. Lokalizacja jego telefonu również pokazała, że w czasie, kiedy dokonano morderstwa, Kevin był w domu. Zabójcą nie mógł być więc on. Uroczystość pogrzebowa Aliszy odbywa się w czwartek, dwudziestego ósmego września dwa tysiące siedemnastego roku o godzinie dziesiątej rano w kaplicy Lemley w Sedro-Woolley, dwadzieścia minut autem od Birdsview. Rodzina Aliszy jest pogrążona w głębokiej rozpaczy po jej przedwczesnej stracie. Jej mąż, Bradley, razem z bliskimi przeżywa niewyobrażalny ból, stając w obliczu tej tragedii. Stracił żonę, którą poślubił dopiero dwa miesiące wcześniej. Ostatnim miejscem spoczynku Aliszy jest cmentarz Union Cemetery, także w Sedro-Woolley. W tym czasie śledztwo utknęło w martwym punkcie. Policja błądzi po omacku, nie mając pojęcia, kto mógłby chcieć skrzywdzić Aliszę. Jedynym tropem, który się pojawił, jest Kevin Lewis, ale jego alibi jest niepodważalne. Mijają dni, potem miesiące, a śledczy wciąż nie mają żadnych konkretnych dowodów. Latem dwa tysiące osiemnastego roku sprawa zostaje umorzona z powodu braku dowodów. W międzyczasie Kevin Lewis trafia do więzienia, gdzie odbywa karę trzyletniego pozbawienia wolności za znęcanie się, pobicie i prześladowanie swojej żony.
Mijają kolejne miesiące i nadchodzi wrzesień dwa tysiące osiemnastego roku, dokładnie rok po śmierci Aliszy. Wtedy, jak grom z jasnego nieba, na policję zgłasza się kobieta o imieniu Jillian Lee. Twierdzi, że ma informacje dotyczące strzelaniny w domu Amandy Canales. Opowiada detektywom, że kilka dni wcześniej była na imprezie nad basenem u znajomego, gdzie spotkała osobę, którą znała jako Angie. Angie, jak mówi Jillian, zwierzyła się jej, że ona i jej chłopak zostali wynajęci do zabicia kogoś rok wcześniej. Jednak przez pomyłkę zabili niewłaściwą osobę. Zamiast swojej pierwotnej ofiary zamordowali siostrę tej kobiety. Za zlecenie otrzymali dwa tysiące czterysta dolarów. To wyznanie okazuje się kluczem do rozwiązania tej makabrycznej zagadki. Detektywi szybko odkrywają tożsamość Angie i jej chłopaka. Okazuje się, że to siedemnastoletnia Alexis Hale i dwudziestoletni Geradon Phelps. Ale to nie koniec zaskakujących odkryć. Okazuje się, że mężczyzna, Geradon, to kuzyn Kevina Lewisa. Alexis i Geradon zostają natychmiast aresztowani. Podczas przesłuchania Geradon, który nie wydaje się specjalnie niczym przejmować, bez wahania przyznaje się do morderstwa. Opowiada, że tej nocy rok temu, dwudziestego września, o około pierwszej nad ranem on i jego dziewczyna podjechali pod dom Kevina, który miał im wskazać drogę do domu Amandy. Mężczyzna zapłacił im dwa tysiące czterysta dolarów w gotówce i dał im zdjęcie swojej byłej żony. Następnie, dwadzieścia pięć minut później, odwieźli go do domu. Po odwiezieniu Kevina do jego rezydencji, Geradon i Alexis wrócili na miejsce, które wskazał im mężczyzna. Oboje wysiedli z samochodu, udali się w stronę domu, a mężczyzna zatrzymał się obok garażu, podczas gdy Alexis podeszła do drzwi. Gdy niczego nieświadoma Alisha otworzyła drzwi, Alexis oddaliła się, a Geradon, znajdujący się w pobliżu garażu, zaczął strzelać. Następnie mówi, że oddał pierwsze strzały z tej pozycji, a potem podszedł na werandę, gdzie strzelał dalej, aż broń była pusta. Ostatnie strzały trafiły w okolice szyi i głowy Aliszy. Mężczyzna zeznaje, że lufa pistoletu przekroczyła próg drzwi. Po dokonaniu morderstwa on i Alexis odjechali, ale potem zdecydowali się wrócić. Uznali, że mogli zostawić rękawiczkę na miejscu zdarzenia. Kiedy jednak wrócili na miejsce, zobaczyli radiowozy, więc szybko zawrócili i odjechali.
Następnie Geradon zeznaje, że po morderstwie nie miał już żadnej potrzeby kontaktowania się z Kevinem, chociaż zamieścił coś na swojej relacji na Snapchacie. Coś, co miało być symboliczną wiadomością, że wykonał zlecenie. Później z mediów społecznościowych dowiedzieli się, że zamordowali niewłaściwą osobę. Ich celem była Amanda Canales, była żona jego kuzyna. Policja, aby potwierdzić jego wersję, sprawdza rejestry lokalizacji telefonu Jareda i Alexis, które wykazują, że rzeczywiście byli w okolicach domu Amandy w czasie, w którym doszło do morderstwa. Na koncie Alexis Hale na Snapchacie znajdują także film zrobiony o trzeciej czterdzieści siedem rano dwudziestego września dwa tysiące siedemnastego roku, na którym widać Jaredona w samochodzie machającego stosem studolarowych banknotów. Kiedy rusza rozprawa wstępna, Geradon Phelps zeznaje przeciwko swojemu kuzynowi, Kevinowi Lewisowi, w zamian za obniżenie zarzutu zabójstwa pierwszego stopnia ze szczególnym okrucieństwem do zabójstwa pierwszego stopnia z dodatkiem broni palnej. Phelps zeznaje, że Lewis skontaktował się z nim, aby sprawdzić, czy Geradon zna O G, czyli oryginalnego gangstera, który mógłby coś dla niego zrobić. Geradon pomyślał, że Kevin pytał go, czy zna kogoś, kto zabiłby dla niego. Kevin zaoferował zapłatę tysiąca dwustu dolarów. Geradon powiedział Kevinowi, że rozejrzy się, ale zaproponował też, że zrobi to sam. Geradon zeznaje, że Kevin najwyraźniej nie uważał, że zrobienie tego samemu przez Geradona było wystarczające lub że mężczyzna był wystarczająco wykwalifikowany. Po omówieniu, że powinna być zaangażowana druga osoba, Kevin wyłożył inną cenę, a mianowicie dwa tysiące czterysta dolarów. Geradon spotkał się wówczas ze swoją dziewczyną Alexis Hale i powiedział jej o ofercie Kevina. Mężczyzna zeznaje, że Alexis była bardziej niż chętna, aby mu towarzyszyć w podróży i że zapewniła mu broń palną. Matka Alexis zeznaje, że kupiła pistolet kalibru dziewięć milimetrów, który później zaginął w niewyjaśnionych okolicznościach. Identyfikuje dowód rzeczowy jako pistolet, który kupiła, a którym zabito Alishę Canales McGuire. Dalsze dowody ujawniają, że Kevin często wyszukiwał najlepszą trasę ze swojego domu do domu Amandy na mapach Google. szesnastego lipca wyszukał także hasło „Gracz drużyny Panter, który zamordował swoją żonę”. Między dwudziestego a dwudziestym pierwszym września, czyli dzień po zabójstwie Aliszy, Kevin wyszukał w internecie takie hasła jak strzelanina dzisiaj, Everett strzelanina dzisiaj i Everett strzelanina wczoraj.
Około pierwszej trzynaście rano dwudziestego września dwa tysiące siedemnastego roku zapisy Google pokazały, że telefon Louisa oddalił się od jego domu. Od pierwszej piętnaście rano do pierwszej trzydzieści pięć, czyli kiedy Kevin wsiadł do auta Alexis i Geradona, by pokazać im drogę do domu Amandy, w informacjach o lokalizacji Google jest luka wskazująca, że telefon był wyłączony lub przełączony w tryb samolotowy. Finalnie Geradon przyznaje się do winy w sprawie morderstwa pierwszego stopnia z premedytacją na rozprawie wstępnej. Zostaje skazany na trzydzieści jeden lat i osiem miesięcy pozbawienia wolności. Jego dziewczyna, Alexis Hale, także przyznaje się do tego samego zarzutu. Zostaje skazana na piętnaście lat pozbawienia wolności. Kevin Lewis, odsiadujący trzyletni wyrok za znęcanie się nad żoną, zostaje skazany na dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego. Ma także dożywotni zakaz kontaktu ze swoimi dziećmi i byłą żoną. Amanda natomiast opuszcza swój dom po morderstwie. Nie może żyć w miejscu, w którym jej ukochana siostra została zamordowana. Ona i jej dzieci przenoszą się do schroniska, podczas gdy szukają bezpiecznego mieszkania. Na dzień dzisiejszy kobieta i dzieci czują się lepiej. Amanda teraz jest w pełnym miłości związku i założyła swoją firmę. Brat Aliszy, Manny, zrobił sobie tatuaż na lewym ramieniu z napisem Punky, czyli ksywką Aliszy. Bradley, mąż kobiety, w dwa tysiące osiemnastym roku przeprowadził się do Darrington, gdzie pracuje jako operator wózka widłowego do dnia dzisiejszego. Jest też w szczęśliwym związku. I tak kończy się historia Aliszy Canales McGuire. Sprawa tragiczna, pełna emocji, które pozostaną z bliskimi Aliszy na zawsze. Choć wymiar sprawiedliwości wydał wyrok, nie oznacza to, że zamknął wszystkie drzwi. Dla wielu ta historia wciąż nie ma zakończenia, bo żaden proces ani żadna kara nie są w stanie cofnąć czasu i przywrócić tego, co zostało utracone. To kolejny dowód na to, jak nieprzewidywalne i kruche potrafi być życie. Jak jedno wydarzenie, jedna decyzja mogą na zawsze zmienić losy tak wielu ludzi. Jeśli doceniacie moją pracę i chcielibyście wesprzeć dalszy rozwój kanału, możecie to zrobić polubiając ten film lub subskrybując mój kanał. Możecie także skorzystać z przycisku Wesprzyj pod filmem. Każde wsparcie pozwala mi tworzyć kolejne, jeszcze bardziej dopracowane materiały i docierać do większej liczby słuchaczy. Bardzo dziękuję, że jesteście tutaj ze mną.